Witam wszystkich bardzo serdecznie w ten jakże piękny piątkowy wieczór, a raczej może późne, e, późne popołudnie. Piątek, dzień trzynastego maja i złożyło się tak, że trzeba zająć się naszymi buraczkami. Odchwaszczamy buraki. O kombinacji stosowanych herbicydów będę zaraz opowiadał na zewnątrz. Zatrzymamy się tutaj na Olwancie, ale jeszcze w międzyczasie muszę sobie iść zerknąć na końcóweczkę, bo coś tutaj mi yy, nieciekawie, nieciekawie bym powiedział, że psika. Zaraz sobie to obadamy, co tam, co tam w trawie piszczy. Yy, jeżeli chodzi o szczegóły zabiegu, który aktualnie yy, wykonujemy, zwalczamy chwasty oczywiście dwuliścienne. Chwasty jednoliścienne mam już zrobione. Yy, robiłem chyba, chyba wczoraj, czy, yy, czy przedwczoraj, jakoś tak na dniach. Yy, generalnie z tymi chwastami jednoliściennymi yy, co roku staram się, żeby je robić yy, jednorazowo, ale mam na tym polu, jak i na pozostałych, kilka takich miejsc, yy, yy, kilka takich miejsc mocno uwodnionych, gdzieś tam torfów i tak dalej. Yy, I te nasilenie chwastów jednoliściennych samosiewów zbóż jest przepotężne. Zresztą może tam widać gdzieś w oddali taki zielony, zielony piękny, piękny łan. To właśnie te chwasty, z którymi już mam nadzieję sobie poradziłem. Co do chwastów dwuliściennych, yy, co do chwastów dwuliściennych, zaraz przejdziemy się może kawałek, pokażę wam, jak to u mnie wygląda z tymi chwastami dwuliś-, dwuliściennymi yy, i z kombinacją stosowaną na te chwasty. Na pewno tylu, ilu gospodarzy, tyle kombinacji tegoż to zabiegu, ale, ale zaraz do szczegółów przejdziemy sobie, przejdziemy sobie za chwilę, a ja sobie tylko tutaj zerknę na końcówkę, żeby nam ładnie, ładnie wszystko psikało. Generalnie miałem w planach wykonywać, wykonywać zabieg na końcówkach trójkach. A dlaczego na trójkach? Ano dlatego, że na tych trójkach dużo wygodniej jest mi e, robić miejsca trudne, czyli jakieś tam słupy, miedze i tak dalej, i tak dalej. A dlaczego? No dlatego, że po prostu mogę sobie pozwolić na to, żeby wolniej jeździć, a ciśnienie utrzymywać równie wysokie, ażeby ta ciecz nam e, zachowywała się odpowiednio i ten strumień opryskowy był odpowiednio solidny. Mm, a na tych czwórkach, no jednak zanim, zanim nabije mm, opryskiwacz nam to ciśnienie, chwileczkę, e, chwileczkę na pewno to zajmuje. E, choć, tak jak mówię, teraz tego na pewno nie można odczuć, ale jest dosyć wietrznie, a wzdłuż, wzdłuż miedzy, jednej, drugiej czy to trzeciej, znajduje się sporo rzepaku, a nie chciałbym komuś narobić problemu i sobie narobić problemu, a komuś, kogoś narazić na straty. A więc tak, co do samych buraków. Buraki wyglądają, jak widać, na poniższym obrazku. Ja jestem na tą chwilę zadowolony, zarówno ze wschodów, jak i na razie z dalszego przebiegu pogody. O, proszę bardzo, tutaj jakiego mamy pacjenta. Chyba od razu nie muszę mówić, z czym największy problem jest u mnie w gospodarstwie. Także, jeżeli chodzi o samosiewy rzepaku. E, samosiewów rzepaku jest cała masa e, i generalnie z tym rzepakiem sprawa wygląda w ten sposób. E, staram się zwalczyć rzepak. Tradycyjnie myślę, że wielu gospodarzy e, walczy z tym rzepakiem tak samo. E, czyli trisulfuronem, jak kto woli, Safari, Grando, czy tam inne formulacje płynne, jakieś solidery i tak dalej, i tak dalej. Ale skupmy się na tym, co, czym zabieg wykonuję ja, a ja zabieg wykonuję Safari. I tego Safari w tym momencie yy, to jest druga partia Safari. Yy, ten zabieg, który wykonuję, jest numerem drugim. Yy, numerem drugim, drugim powschodowym. Oczywiście też była wykonywana doglebówka przedwschodowo, ale skupmy się tutaj na odchwaszczaniu yy, powschodowym, czyli w moim przypadku odchwast-, odchwaszczaniem numer dwa i mam nadzieję, że to będzie już przedostatnie odchwaszczanie, no bo tam tutaj zaczęły y, przeć te buraczki dość mocno. W maju no spadło nam, nie wiem, jakieś tam trzy cztery litry e, tego deszczu, także szału nie ma. No ale liczę na to, że jeszcze, jeszcze w najbliższym czasie nam tu wody troszeczkę z nieba poleci, czy jak to woli, pieniążków z nieba może nam troszeczkę więcej poleci. W międzyczasie w środę mm, spadło też u nas właśnie chyba dwa litry czy trzy litry i tak trafiłem, że w środę rano pogoniłem je tutaj jeszcze stu pięćdziesięcioma kilogramami saletry. No ale do rzeczy, do rzeczy, do rzeczy, bo trochę odbiegam od tematu. I teraz tak, na samosiewy rzepaku stosuję właśnie Safari. Pierwszy zabieg, który wykonywałem, dodawałem Safari w ilości dziesięć gramów, ale tutaj jako, że te buraczki nam dość mocno się bujnęły i troszeczkę porosły, wszędzie gdzieś tam już e, e, mają od jednej do dwóch par nawet miejscami e, liści. Tak więc tego Safari zdecydowałem się dołożyć dwadzieścia gramów w połączeniu z metamitronem. E, w moim przypadku jest to preparat Goltix siedemset, e, litr metamitronu. Dlaczego litr? Mógłbym dać na pewno, gdybym mógł, dałbym na pewno więcej tego metamitronu, ale w moim przypadku to już jest ostatni metamitron, jaki będę stosował. Staram się nie przekraczać tej bariery czterech litrów metamitronu na hektar. A więc jeżeli chodzi o samosiewy rzepaku, przypuśćmy, temat mamy z głowy. Oczywiście nie obejdzie się na pewno bez zabiegu numer trzy, podczas zabiegu numer trzy powschodowego nie obejdzie się bez dołożenia kolejnej partii, kolejnej partii trisulfuronu, ale z tym rzepakiem, jakby to powiedzieć, będziemy kontrolować. Wiadomo, że trafiać będą się takie przypadki jak ten, no ale tutaj mam nadzieję, że sobie z nimi poradzę. Kolejny preparat, jaki stosuję, Ameryki na pewno nie odkryję, jest to preparat Power, Power Twin, Power Twin, czyli etofumesat, fenmedifan. No tutaj zwalczanie głównie wszystkiego, wszystkiego po trochu i, i wszystkiego po trochu, o, bym powiedział w ten sposób. Z komosą u mnie sobie mało wiele to radzi i tak dalej, także nie ma żadnego problemu. Jedyny problem, który się pojawia u mnie na niektórych polach, to rdest i rdest powojowaty. No i co z tym rdestem? Wypadałoby coś do tego, do zwalczania tego rdestu dołożyć. No i tutaj po raz kolejny Ameryki nie odkrywam, ale dokładam lenacyl w preparacie Wenzar i tego Wenzara mocne uderzenie zero przecinek trzy litra na hektar. zero przecinek trzy litra na hektar tego lenacylu, tego Wenzaru, przepraszam bardzo. No i myślę, że to na tą chwilę e, nam wystarczy. Na jednym polu również miałem e, troszeczkę ostrożnia, nie wydaje mi się, żeby to się kwalifikowało jakoś tam progi szkodli-, szkodliwości, e, progi szkodliwości, żeby nam to przekraczało, ale również tam dołożyłem e, picikłak chlopyralidu, e, czyli mm, preparatu o nazwie Lontrel, czy tam inne majory, czy inne, e, inne cudawianki. Przejedziemy sobie jeszcze raz, pokażę Wam z perspektywy kabiny jeszcze, jak te buraczki wyglądają.
I, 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 i będziemy działać dalej. Trafiały się też takie miejsca jak tutaj, bo generalnie mozaika bardzo duża u nas w gospodarstwie. Gdzieś tam takie miejsca, gdzie jest luźniejsza, luźniejsza ziemia, luźniejsze stanowisko. No i podczas wczesnokwietniowych, to było wczes-, wczesny początek kwietnia, jakieś takie zawieruchy u nas przechodziły przez teren. No i trochę nam te buraki, buraki pozawiewało luźną ziemią. No i widzę teraz, że miejscami, miejscami te wschody są na troszeczkę, troszeczkę gorszym poziomie. Może nie o tyle gorszym, co są mniej wyrównane. Tam na tych luźniejszych stanowiskach zdecydowanie, zdecydowanie mniejszy pokrój mają buraczki, ale jakoś ten właśnie przebieg pogody i, i, i to wszystko sprzyja ku temu, że chociaż górki, glinki w moim przypadku zazwyczaj, jeżeli góry to gliny, to mam naprawdę fajne, fajne wyrównane, fajne wyrównane wschody. Także zabieg numer dwa wykonujemy i pozostaje nam czekać i trafić przede wszystkim z zabiegiem numer trzy przed zakryciem międzyrzędzi. No i tak naprawdę myślę, że to powinno nam wystarczyć. To powinno nam wystarczyć, żeby te buraki do wykopek uchować w czystości. Obawiam się trochę tutaj walki z tym rdestem, ale wydaje mi się, że to będzie i tak bardzo mocne uderzenie i powinienem sobie z tym poradzić, ale to już ocenimy, e, ocenimy w najbliższej przyszłości. E, szczegóły techniczne zabiegu miałem wykonywać, tak jak mówiłem, na, mm, na trójkach, ale zostałem poniekąd zmuszony do tego, żeby wykonywać to na czwórkach, choć i tak jestem wielkim, wielkim fanem czwórek yy, końcówek i wydaje mi się, że wiele osób uważa, że przy trójkach, że zabiegi fungicydowe powinny być wykonywane tylko i wyłącznie na, na trójkach, żeby to pokrycie było lepsze. Yy, no ale tutaj z moich obserwacji, oczywiście to są tylko i wyłącznie yy, moje obserwacje luźne. Yy, wydaje mi się, że utrzymując yy, ciśnienie na poziomie między cztery, yy, między cztery a pięć barów, na czwórkach to pokrycie jest identyczne, e, identyczne co do, e, co do pokrycia podobnym ciśnieniem na, e, na trójkach, a ja mogę sobie pozwolić na, na troszeczkę szybszą jazdę i żeby tych hektarów mi w perspektywie czasu ubywało, e, ubywało więcej. E, goniłem te buraczki tutaj saletrą, też wspominałem, sto pięćdziesiąt kilogramów saletry i to tak naprawdę tyle. Eee, nic więcej już nie mam zamiaru w kwestii azotowej im dostarczać. Posypowo oczywiście, bo, bo dolistnie ten azot będzie dostarczany jeszcze, jeszcze pewnie raz. Albo jeszcze nawet dwa razy. Pole, na którym się znajdujemy, liczy sobie piętnaście hektarów. Przed plonem było tutaj pszenżyto ozime. Tak, a zasiane są tutaj B T S dziewięćdziesiąt dziewięć, hmm, teraz nie pamiętam, osiemdziesiąt osiem siedemdziesiąt pięć, chyba tak, chyba tak, osiemdziesiąt osiem siedemdziesiąt pięć. Także czekamy, z niecierpliwością czekamy na kolejne opady i mam nadzieję, że, że sytuacja hydrologiczna będzie się u mnie tutaj w rejonie poprawiała, bo jak na tą chwilę nie napawa to zbytnio optymizmem, jakim by człowiek magikiem nie był, jakby się nie starał, to bez wody raczej cudów nie wykręci i nie ukręci. No i dobrze, ja będę kończył. Bardzo wam dziękuję, jeżeli ktoś taki po raz kolejny się znalazł. Na pewno teraz będę starał się e, będę starał się wrzucać materiały częściej. Miałem bardzo ciężki okres związany oczywiście z oporowym duciem, oporowe siewy kukurydzy i tak dalej. W międzyczasie zabiegi, e, w międzyczasie coś innego, no i po prostu nie było jakby tam, nie było może nie tyle chęci, co, co, co czasu i, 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 i mocy na to, żeby te materiały robić i dodawać. E, także liczę na to, że tym razem systematyczność i wrzucanie materiałów jakoś tam chronologicznie, podporządkowanie mi się uda. Zobaczymy, czas pokaże. Na tą chwilę bardzo wam dziękuję i do zobaczenia.